Witam was bardzo serdecznie.
A ja nie. Ała.
<laughs> Dobra, y, dzisiaj y, mamy... O, chrupka, witam. I kto tam jeszcze dołączył?
Dobra. Yy, mów dalej.
A, czekaj, muszę przenieść y, gdzieś ten... Y, a gdzie to przenieść? Tutaj, bo nie, bo tu nie ma miejsca. Dobry.
Szybko mów. Mów już szybko.
E, a, dzisiaj zagramy sobie w Among Us. Y, to jest drugi... Nie. O nie! Wyrzuciło mnie! Szybko muszę cię znaleźć. No dalej, dalej, łącz się, łącz się, łącz się. O nie, o nie, długo... O, o, jest, jest i Filip X D na samym... I full. Ej, wyrzuć kogoś.
Wy, wy go wyrzucę. Worek, worka wyrzucę.
Nie! Dobra. Dobra, to ja wchodzę na publik. O nie, i o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, dalej.
Zgubiłeś mnie.
Tak, tak, tak.
Kurde, znowu ktoś dołączył.
Minecraft jest jakiś.
Wypadł.
No dalej, wyszukuj mi.
Nie, nie chcę do F B I jakiegoś, kurde. Szybko, bo jest dziewięć osób.
O, a ja nie mogę, bo nie mogę cię znaleźć.
Szukaj jeszcze, bo znajdziemy kasztanów i dołączaj. No Paweł sto!
Wyrzuć.
Gdzie jest Paweł sto? Tutaj.
A, jak jest tak dużo osób, to... O, zbanowałeś go jakoś. Hmm, ciekawe.
No szybko!
Mm, ja nie mogę cię znaleźć.
Ale znajdziesz.
Mhm. No znajdę, znajdę, ale...
No jeszcze, szukaj, szukaj.
Pols...
No nie?
Purple Guy.
Purple Gay. Czekaj, kto dołączył? O nie, oni już chcą, żebym grał.
No, no to weź zacznij grę.
Nie, czekaj, no ja im powiem. Za chwilę, czekaj, ja tylko zabanuję. Tego.
Ja cię jeszcze...
Jestem zły, bo banuję ludzi. Szybko, dawaj, szukaj.
Jeszcze zacznę wychodzić.
Dobra, napiszę im tak.
Ale co? Oni... Nie!
Kasztany. Same kasztany gra.
Coś się w głowę pukło.
Same kasztany u mnie grają.
Jak to?
No kasztan.
Kat.
Nie żyjesz, kat.
Nie czerwony kat. Kik.
Dobra, szukaj.
Mm, szukam, szukam.
Dobra, nie, to jest bez sensu. Ja, ja, ja zrobię starta może, co?
No, zrób im starta.
Albo nie.
Nie, po prostu zrobimy starta.
Nie! Szukaj. O, jest, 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 jest!
Filip X D. Jest!
Dobra, jesteśmy. O nie, my mamy taki sam kolor. Jak to możliwe?
Jak? Ej, czerwony jeden i ja mamy ten sam kolor.
Dobra, to co, jedziemy?
A nie. Ej, niby mi pokazuje tutaj, że mam czerwony, a tak naprawdę mam ten niebieski.
No to co, jedziemy?
Ej, czekaj, gdzie jestem? Gdzie jestem?
Nie macie w ogóle.
Jak nie ma?
Tutaj jesteś, ale masz trzy znaki zapytania.
A, i jestem zielony.
Czekaj, ja teraz chodzę na sam dół. O nie! Ale... A nie, dobra, jest. Do... Okej, zaczynamy. U, ale teraz wychodzą.
Ej, ja nie mogę w ogóle...
Dobra, to co, zaczynamy.
Ej, laguje mi mocno.
Trzy. No. O, okej. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Kurde, jaki ja mam kolor. I mnie wyrzuciło!
No to masz mały problem. No to ty twórz serwa.
Dobre. Host. Host.
Ja dam... Co się stało?
Dobra, y... Defeat jak?
Nie wiem.
Ja, jak włączyła się gra od razu defeat?
Nie, podeszłem do takiego elektrycznego czegoś. Dobra.
Czyli masz hakerów. Dobra, wychodź z serwa, ja dam drugą mapę, bo pewnie oni mają się...
Trzech impozytorów. Albo nie, dwóch.
Nie.
Albo trzech, trzech, trzech.
Dobra.
Będzie większa szansa, że my będziemy też. No trzech dawaj.
Nie.
To rób. Tinky winky, tinky winky, dipsy.
Deep Sea.
Jaka mapa?
A no.
To druga, tak?
Tak. Y. Ale y, dwóch impozytorów. O nie, wyrzuciło cię dziwnie. Dobra, ja mam swój kolor, tak. I mi przychodzi ciągle.
Co ci przychodzi ciągle?
No z YouTube'a. O nie no! Co jest? Weźcie mnie zosta... No!
Stwórz jeszcze raz.
O co im chodzi? O co chodzi? Ej, nie mogę.
Jak to nie możesz? To dołącz do jakiegoś.
No, confirm?
Dołącz do jakiegoś.
Czekaj, jest.
Możesz stworzyć?
Tak, stworzyłem, dalej.
Domin czterysta jeden.
Tak.
Chwila. Maka paka. Zacznij coś tam mówić do ludzi, bo...
No, ale co?
O jest, mam cię, dołączam.
O nie, serio? To nam zajęło już sześć minut.
Dobra, y, my was bardzo za to przepraszamy.
Dobra, zrobimy naj...
Ale tak...
y, y, prędzej zrobimy dwadzieścia minut.
Dobra.
No.
To co, czekamy na kolejnych ludzi? Ja sobie, ja sobie biorę mojego ulubionego skina numer dwa, czyli misiaczek.
Tak. Hmm. A to ja swojego y, innego takiego. Ym, czekaj, gdzie jest ta... O, o. O.
A, okej.
Ale wezmę mojego najulubieńszego.
Patrz, ja mam roślinę, misia, a później jeszcze mam takiego...
Jakiego?
Czekaj.
Nie muszę.
Gdzie on jest? Gdzie jest ta żabka? Nie wiem, ja jej nie wiem.
O! Co się stało? A.
Zwaliło cię?
Tak.
No to szukaj teraz mnie.
Mm, dobra, tylko muszę zmienić to, tak i, i tak. Dobra, i teraz się szukam.
Ten film w ogóle nie ma chyba sensu.
Ale dlaczego?
Bo nigdy nie zaczniemy grać.
No, makapaka.
Masz mapę...
No wiem jaką.
Mira...
Mirachku.
Gdzie masz Filip X D?
Właśnie te, co? Twój stary.
Masz i masz mnie! Na samym dole!
Gdzie? Oj, długo łączy.
Jeszcze raz zepchnij.
Jest. Witam.
Siema. Dobra, teraz czekamy na kolejnych ludzi.
Wololo.
Ej, to wiesz co, może zrobimy cięcie, jak będzie już tak z pięć osób, co?
No.
Dobra, to się za